Cześć, to znowu ja, Paprot. To jest drugi odcinek na tym kanale i zagramy sobie jedną rundkę z botami dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie fajnie i uda mi się coś zrobić, a nie tylko przegrać. Jakąś fajną mapę. Dobra, zwykłą weźmiemy. No. Taką zwykłą rundkę. Nie wiem, 6 botów. Dobra. A nie, 5. Nie jestem botem. Dobra. Skipniemy sobie. No i teraz gdzie postawić? Gdybym chciał się zabunkrować gdzieś, ale tutaj mam dużo tych. Tu, no to spróbujemy. Nie, to jest pomarańczowy. Pomarańczowy nie jest słabo, więc może tutaj w sumie wezmę, spróbuję Peru walnąć. Nie, dobra, nie będę ryzykował w sumie. To chyba tylko tyle na tą turę. No i teraz pomarańczowy, jak mnie tu zaatakuje, to się wkurzę. A. No, tego się nie spodziewałem, że aż tak słabo mu pójdzie. Dobra, czy ja tu mam 100% na wygraną teraz? Dobra, już myślałem, że nie, ale się udało na szczęście. Co? No dobra, nie udało się. Fortyfikacja. Tutaj wszystko dam. Dobra. No i znowu moja tura. No i pięknie. Mamy cały kontynent. Od razu w zasadzie. To. Teraz fortyfikacja. Weźmiemy sobie stąd tutaj i w Brazylii się zabunkrujemy. Już 3 karty nawet. I plus 2. Są jakieś punkty? Nie, nie ma nic. Dobra. Na miejscu niebieskiego tutaj bym przejął. Spróbuję całą Afrykę przejąć. Będzie w sumie plus 5.
Ameryka Południowa i Afryka będzie. Dobra. Znowu skipniemy. Plus 5 i tutaj ktoś mnie zaatakował. Dobra. Tu wezmę i tutaj się przygotuję do tego ataku. Żółty będzie próbował Europę zająć. No. To ja mu się przesunę chyba z drogi. Wezmę to i... Tak, wezmę, zrobię. Nie jestem pewien, czy... Nie, dobra. Tutaj wszystko. I znowu skip. Dobra, to może się udać. Mogę to wygrać. No, jest duża szansa, że to wygram. Ale teraz... No, pomarańczowy nawet nie próbuję tego zająć. O nie! Żółty. Żółty będzie miał plus 8. To dosyć dużo. Dobra, będę musiał mu przeszkodzić po chamsku. Ech. Tu na razie. Dziękuję. On jest dużym zagrożeniem. Jak ja tu będę Afrykę przejmował, to on z Europy po prostu na mnie spadnie. Fortyfikacja. Właśnie. O, tutaj ufortyfikuję. No i za chwilę jakieś karty mogą wejść. Aha, dobra. No i różowy odpadł dosyć szybko. Ale były momenty, w których ja szybciej odpadałem. O, 10 kart. Tutaj, no, tak ultra się zabunkruje. No i żółty się zabezpieczył. 100%. Dobra.
Już dobra. W następnej turze przeszkodzę żółtemu, bo on i tak dużo wrogów ma. Bo w Europie to zielony za chwilę go zaatakuje. Plus 5. Dobra, no wiedziałem, że żółty będzie coś robił takiego. Ja to po prostu wiedziałem. Bo trzeba będzie mu w Europie pogrzebać. Niestety. Stąd tutaj. Na Amerykę Południową to ja muszę mieć. Bo wtedy już... No jak ją stracę, to będzie bardzo słabo. Nie! Kurde. No to teraz jest bardzo słabo. Chyba że jakieś karty wejdą. Tak! Dobre karty. Teraz mam szansę go pokonać. 100%. Dobrze! Bardzo dobrze. I fortyfikacja. Wezmę stąd. Trochę tutaj. Tam tak 6. Może. Dobra, żółty chyba upadnie. Bo pomarańczowy odbił swoje. No i zielonego pokonał trochę. Trochę bardzo nawet. Skupię się na fortyfikacji teraz. Na razie nie zaatakuję nikogo, bo mam dwa kontynenty i jestem w sumie zadowolony. O nie, bo dałem żółtemu. Ajajaj. Ale chyba spróbuję niebieskiego zniszczyć. Nie, jaka jest tu sytuacja? Stąd. Dobra. Jest git chyba. No. <laughs> Teraz mnie zaatakuje na pewno żółty. Ale trudno się mówi. Raczej głęboko w Afrykę nie wejdzie swoimi wojskami. Nie, dobra, on to odzyskał. I się ufortyfikował. Do 10.
Do 12. 11. Pomarańczowy. Ale pomarańczowy zaatakuje żółtego chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Więc jak oni będą ze sobą walczyć, to dobrze. I tak tutaj stawię i mi się przebija przez to. On też się fortyfikuje. Dosyć fajnie by było mu to zająć, ale... No w sumie mógłbym się tam wybić, gdybym teraz całe wojsko tutaj dał. Miał 50. Ile mam wojsk w sumie? 54. Myślałem, że mam więcej niż 10 terytorium, a nie tylko 10. I zaraz, czy zaatakuję tą dwunastką? Nie, nie zaatakuję, aż tak głupi chyba nie jest. I teraz tutaj plus 8 bym mógł się mu wbić. Dobra, robię to. A tak. Ajaj, duże straty. Bardzo duże nawet. I tutaj teraz fortyfikacja. Do 6 czy do... No tyle chyba dam. Powinno wystarczyć. I jeden stąd tutaj, albo dwa w sumie. Większym zagrożeniem jest żółty niż pomarańczowy. On dostaje tylko 3 teraz, więc nic nie zrobi raczej. A nie! No właśnie o tym mówiłem. Dobra, sam tego chciał. Robię mu wjazd. Na środek Europy mu zrobię wjazd. Zastanawiam się, jak zareaguje. W sumie to jest bot, więc... Pewnie po prostu będzie atakować. Jak nie... Nieważne. Czemu ja mam tu 0? Chyba mnie ktoś zaatakował też. To niezbyt fajnie. Bardzo niefajnie. Dobra, tutaj wezmę. Wbije się chyba żółty. Nie wbił się? Czemu? Co?
O co chodzi? Nie pojmuję tego po prostu. Aha, bo żółty teraz jest osłabiony przez to, że mu wjechałem tam. Dobra, spróbuję zniszczyć pomarańczowego. Nie, dobra, nie chcę mieć więcej wrogów, po prostu z tej żółty, z tej niebieskiej raczej nic nie zrobi większego. Dobra. To chyba zły pomysł atakować na dwóch jednocześnie. Wezmę do 14. Do 13, no. Tyle. Chyba tylko tyle. A tak. Jajaj. Duże straty. Dosyć duże straty. Dobra, może na Europę najadę, tylko z tej się wbije tutaj. Tu. Tutaj to są dwa punkty, w których muszę się ufortyfikować i wtedy mogę wjechać na Europę. Skąd on tyle żołnierzy dostał? Takie pytanie mam. Aha, to wiele wyjaśnia. To chyba się nie ufortyfikuje tam. Dobra, 9. Tak! Karty! Dobrze. Dobre karty w końcu. Mogłem dać w sumie trochę na siódemkę, bo raczej 19 nie zniszczą. Ale teraz... No dobra, i tak przejąłem to. Jest dosyć dużo punktów. Dobra. Wjeżdżam tutaj. Teraz pytanie, gdzie ja muszę jeszcze się ufortyfikować? Tu nie ma ograniczenia czasu na turę, więc można się w spokoju zastanowić. Tu by było dobrze się ufortyfikować. Tu, tu, no z tyłu jest. Czyli tu, tu i te dwa punkty.
Fortyfikacja tutaj. No jest dobrze, 13-13, raczej tego nie rozwali tym. Ale tutaj może rozwalić. Bo tutaj jest tylko 4. A to nie jest dużo. Nie, nie rozwali już. Wydaje mi się, że to przetrwa. Tak, przetrwało. Dobra, dam tu, nie wiem, no taką liczbę, żeby nie rozwalił tego. No tyle może być. W sumie to chyba przejmę to całe. Będzie łatwiej o wiele się ufortyfikować. No, uda się. Musiałbym mieć jakiegoś mega niefarta, żeby się nie udało. O, rozwaliłem go. Dwie karty. Dobra, tutaj ustawię. Jest, jest. Teraz tylko 3 punkty, w których muszę mieć dużo wojska. Pierwsza fortyfikacja. No, dobra, no to robię wjazd na Rosję teraz. No, raczej wygram. Musiało serio by coś pójść nie tak. No ja tak. Na Kamczatkę. Może nawet w tej turze wygram. No i pięknie. Tutaj coś chyba poszło nie tak. To znaczy, no, ile tutaj zostawić żołnierzy? I teraz trzeba tutaj cofnąć prawie całe wojsko w zasadzie. Tutaj. No i tu wjadę teraz tymi 20 wojskami. 20 żołnierzami. To są żołnierze? Nie wiem w ogóle, co to jest. Dobra, wygrałem już.
Tu. No w końcu. Z botami jest o wiele łatwiej. No. Mogę się jeszcze cofnąć do pierwszej fazy. Jeszcze te karty muszę. No. I wygrana. No i pięknie. No to zostaw subika. No i cześć.